Kiedyś pewien młody mężczyzna, który wyglądał trochę jak ty. Jego imię to Jeffrey. Jeffrey zaczął swój własny biznes internetowy. No więc zaczął go i pierwszego dnia jest super zmotywowany, myśli, zostanę milionerem, zostanę milionerem. Więc zaczyna pracować, robi pierwszy filmik na TikToka, wrzuca go. Czuje się dumny z samego siebie, czuje się dumny, że coś robi. Widzi, że jego pierwszy film dostał sto wyświetleń i mówi, tak, pierwszy film, dobrze. Następnego dnia Jeffrey wraca ze szkoły i znów chce zacząć pracować. Więc zasiada do swojego komputera, ale nagle bierze swój telefon i mówi sobie, zacznę za piętnaście minut, bo teraz coś obejrzę. Więc mija piętnaście minut i Jeffrey mówi, no jeszcze, jeszcze dziesięć, bo teraz mi się nie chce, pójdę się zdrzemnąć. Więc mija dziesięć minut. Jeffrey myśli, no teraz jestem taki zaspany, to teraz mi się nie chce, zacznę od pełnej godziny. Poszedł spać, poszedł wziąć drzemkę do końca godziny, wstał. Myśli sobie, no nie, no ale zaraz trzeba iść spać, no to nie będę już pracował, nie? Więc postanawia skończyć swój dzień scrollując na TikToku, nic nie robiąc. I czuje się niefajnie, czuje się okropnie, że cały czas prokrastynuje i nie wie, co może być problemem. Adonis. Adonis to prawdziwy mężczyzna, który rozumie to, że powinniśmy zaczynać z czymś, co lubimy. Więc Adonis zamyka się w pokoju, bierze swój dziennik i zaczyna pisać. Zadaje sobie pytania typu, co bym robił, jeżeli miałbym mnóstwo pieniędzy i nie musiałbym pracować do końca swojego życia? Co bym robił, jeżeli mógłbym robić cokolwiek mi się podoba? Zaczął sobie zadawać takie pytania i znalazł rzecz, którą naprawdę lubi. Znalazł temat, który naprawdę go interesuje. Znalazł coś, co po prostu kocha. I teraz Adonis nie ma już takiego uczucia, że będzie prokrastynował. Nie ma takiego uczucia. Bo cały czas chce pracować, cały czas chce siedzieć przy swoim komputerze i robić to, co ma robić. W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wszystko się wtedy zaczęło. Zaczęła się cała ta przygoda z samorozwojem i z tym wszystkim. I co się stało, to miesiąc później, czyli w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zacząłem swój własny biznes internetowy. Pierwszym z nich był dropshipping. Robiłem to z moim bratem i z kolegą. No i robiliśmy to razem. Nie wyszło, więc przestaliśmy to robić. Zaczęliśmy robić kolejny model biznesowy, którym był affiliate marketing. To robiliśmy przez chyba miesiąc, coś takiego. No i później przestaliśmy i później zaczęliśmy robić S M M A. Na początku szło całkiem dobrze, na początku szło ok. Dostawaliśmy Spotkania i tak dalej. Mieliśmy nawet kilka klientów, ale po chwili przestali z nami pracować, bo uznali, że nasza usługa była chujowa. No i mój brat i mój kolega przestali to kompletnie robić, rzucili tym. A ja zostałem. Myślałem sobie, nie, ja będę tym, który zostanie. Będę tym, który będzie zarabiał ten milion. Będę to robił. Nie przestanę. Dopóki nie zarobię miliona, nie przestanę. No więc cały czas to robiłem aż do sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i wtedy zdałem sobie sprawę, że tak naprawdę problemem, że prokrastynowałem, bo każdego dnia myślałem sobie, ale mi się nie chce, ja pierdolę, już mam dosyć, ale przypominałem sobie zawsze o milioner, chcesz tam być? To lepiej pracuj. No więc zawsze pracowałem dla tego miliona, zawsze pracowałem, żeby mieć ten milion, żeby kupić sobie te auto, to, te zegarki czy coś. I wtedy zdałem sobie sprawę, że jeżeli osiągnąłbym ten milion, to co później? Zdałem sobie sprawę z tego, że nie możesz patrzeć na te, na te nagrody, które później przychodzą, bo one nic nie znaczą. Widzisz takie osoby jak Mike Tyson, które mówią, że jego mistrzowskie pasy są po prostu śmieciami. Te pasy tylko znaczyły coś dla niego, gdy był, był dzieciakiem, a teraz są kompletnie śmieciami. Więc powodem, dla którego prokrastynujesz i dla którego nie możesz zrobić pracy, której chcesz zrobić, nie możesz osiągnąć tego, czego chcesz zrobić, to nie to, że nie jesteś wystarczająco zdyscyplinowany, bo najprawdopodobniej jesteś, najprawdopodobniej chodzisz na siłownię, robisz bardzo trudne treningi albo coś w tym stylu, ale jedynym powodem, dla którego prokrastynujesz, jest to, że nie kochasz swojej pracy i nie kochasz tego, co robisz. Nie kochasz swojego treningu, nie kochasz nagrywania filmów. Nie kochasz może tematu, na który nagrywasz filmy. W każdym bądź razie prokrastynujesz, bo nie kochasz tego, co robisz. A jedynym sposobem na to, żeby znaleźć to, co kochasz, musisz znać samego siebie, musisz wiedzieć, kim jesteś. Musisz wiedzieć, co lubisz, czego nie lubisz. Musisz to wiedzieć o sobie, żeby faktycznie wiedzieć, co kochasz. Więc teraz, jak możesz poznać samego siebie i wiedzieć, kim tak naprawdę jesteś? Pierwszym sposobem, który zadziałał bardzo mocno dla mnie, jest znaleźć swój ulubiony film. Jaki film jest twoim ulubionym filmem? Zadaj sobie to pytanie. Dla mnie jest to Matrix, po prostu uwielbiam tą strukturę Matrixa, lubię jego historię, lubię te komputery, które się tam pokazują, lubię te roboty, jakieś kody, po prostu fajnie to wygląda, nie? Więc moim ulubionym filmem jest Matrix. I jeden, i specyficznie zwróć uwagę na główną postać, która się tam pojawia, czyli na przykład w Matrixie jest to Neo, czyli Neo. Okej. I teraz co się dzieje, gdy masz swój ulubiony film? Ludzie wybierają swój ulubiony film nie dlatego, że im się podoba czy coś, tylko dlatego, że podoba im się ta główna postać. Chodzi o to, że podoba im się to, jacy oni są. Podobają im się ich cechy charakteru. Więc to jest jeden ze sposobów. Jest on naprawdę bardzo dobry, bo już daje ci wiele do myślenia o samym sobie, nie? Następną rzeczą jest historia przeglądania, czyli po prostu wejdź na swoją przeglądarkę i zobacz, jakie strony oglądałeś, może co chciałeś kupić, czego nie chciałeś kupić i tak dalej. Po prostu pooglądaj to, pooglądaj to, bo to naprawdę da ci dużo do myślenia o samym sobie, nie? To jest naprawdę coś, co bardzo mocno ci pomoże.
Następną rzeczą jest historia przeglądania YouTube'a, czyli po prostu wchodzisz na historię na YouTubie i zobaczysz, jakie filmy oglądałeś. Może, nie wiem, oglądałeś filmy o technologii, o książkach, może o biznesie, może o ćwiczeniu. W każdym bądź razie zauważysz, że oglądasz jakieś różne filmy o różnych tematach i zauważ, który na przykład najbardziej Cię interesuje. Po prostu zauważ, o którym naj, naj, najwięcej filmów oglądałeś. Albo możesz też zobaczyć na przykład, które filmy polajkowałeś, które filmy lubisz, jakie podcasty lubisz, jaki podcast był Twoim ulubionym podcastem, dlaczego? Zapy- zadaj sobie takie pytania, bo one są naprawdę bardzo, bardzo dobre. One są naprawdę bardzo pomocne, żeby znać samego siebie, żeby wiedzieć, co lubisz, czego nienawidzisz. Następną rzeczą są książki. I chodzi mi tutaj o książki szczególnie takie, które po prostu wziąłeś, zacząłeś je czytać i przeczytałeś je od pierwszej strony do samego końca. Jedną z takich książek u mnie jest Feel Good Productivity Aliego Abdala. Jest to naprawdę fantastyczna książka i uwielbiałem ją czytać. Po prostu fajnie się ją czytało, naprawdę przyjemna po prostu była i no naprawdę chciałem ją czytać, po prostu było to przyjemne. Spójrz na jakie książki, jakie książki czytasz, jakie książki naprawdę lubiałeś, które były naprawdę dla ciebie przyjemne. Po prostu poszukaj tych książek, one są naprawdę bardzo, bardzo dobrym źródłem informacji o samym sobie. Następną rzeczą jest twoje zachowanie. Po prostu zwróć uwagę na to, jak się zachowujesz, jakie historie chcesz powiedzieć, dlaczego chcesz tę historię powiedzieć. Może kolega jakiś wspomni o jakimś temacie i na przykład nagle chcesz zacząć dawać im o tym porady. Zapytaj się dlaczego. Zapytaj się dlaczego. Bo ja zauważyłem, że bardzo lubię pomagać ludziom, jakby moim bliskim, z ich problemami. Czyli na przykład moja mama powiedziała mi, chcę zrzucić wagę, co nie? Powiedziała mi coś takiego i powiedziałem jej, okej, zrób to, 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 to i to, to i to i to i to. I zacząłem jej dawać mnóstwo porad na temat zrzucania wagi, jak to działa. Mówię mi, że tłuszcz nie czyni, że jest gruba, tylko że to węglowodany. I po prostu zacząłem jej mówić to wszystko i było to bardzo przyjemne. No i czułem po prostu, że pomagam, nie? Czułem po prostu, że pomagam i było to fantastyczne uczucie. Więc zauważ też swoje zachowanie. Pomyśl, jakie historie chcę powiedzieć. Co siedzi w mojej głowie dwadzieścia cztery na dobę. To jest naprawdę bardzo dobry sposób na znalezienie tego, co lubisz. I ostatnią rzeczą, którą możesz zrobić, żeby znaleźć to, co kochasz, znaleźć to, co nienawidzisz, jest zapytać swoich bliskich. Zapytaj swoich bliskich na przykład, o czym często rozmawiasz, o czym lubisz rozmawiać, na jaki temat twoje uszy po prostu się, nie wiem, świecą czy coś. W każdym razie chodzi, chodzi o to, że jeżeli słyszysz jakieś słowo, na przykład zrzucanie wagi, o, <laughs> muszę tam iść, nie? O to chodzi. Więc zapytaj się na przykład swoich rodziców, albo swojego brata, albo kogokolwiek, kogoś twoich bliskich, zapytaj ich, o czym się buzia nie zamyka. Możesz pooglądać też zdjęcia z dzieciństwa, co lubiłeś robić jako dzieciak. Pooglądaj to wszystko i znajdź to, co kochasz. Zauważ to, co kochasz. Najlepszym sposobem na zmienienie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.